Witam Was serdecznie. No niestety wylądowałam w szpitalu. Mam złamane dwa żebra, siódme i ósme żebro. I mam odmę płucną pourazową niestety. Widzę, że tutaj się dużo osób martwi, pisze do mnie i dzwoni i w ogóle y, jestem w szpitalu, y, jestem bezpieczna, to jest najważniejsze. Mogę się jakoś ruszać, bo boli mnie cały bok i w ogóle tutaj cały ten kręgosłup, cała lewa strona. Ale żyję, no jakoś żyję, no. Dali mi taki uniformik piękny, warunki są naprawdę bardzo dobre, wspaniałe tutaj są i pielęgniarki, i opieka, i ochrona, i w ogóle, naprawdę. Także cieszę, cieszę się, że no mam połamane żebra. To jest najgorsze, że raz będę musiała się uczyć oddychać od nowa, bo taki nam dali taki przyrząd, żeby płuc, żeby wdychać i żeby w, um, dmuchać. I najlepiej jak te dwie kulki się podniosą. No ja jeszcze w tej chwili to mam trochę problem, problemy, tam e, uda mi się czasami, ale ten, no nie jestem zdrowa, no co tam dużo gadać, jak mam potłuczone żebra, jestem potłuczona, posiniaczona, mam posiniaczoną rękę jedną, drugą i plecy, bo mnie rzucił na fotele. No, ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę są super warunki. Super, normalnie jest ładnie, tak czyściutko. Jest moje łóżko, nie będę tutaj pana pokazywać, bo obok jest. Łazienka. Naprawdę czysta, też się wykąpałam.
Ja się mam.
Naprawdę bardzo, bardzo dobre warunki. Czyściutko w szpitalu.
Szkoda, że pani chodzi po mokremu, nie?
Nie, już wszystko wyschło. Wszystko wyschło i ja mam te kapcie takie te, że one nie robią.
Co pani chce do łazienki?
Nie, nie, nie. Nie, tylko chciałam pokazać, jakie warunki są dobre. No, dali mi uniformik, dali mi klapki. Takie właśnie tutaj szpitalne i sobie siedzę w tym, bo... No oczywiście mam zabiegi, mam kroplówki. No, no niestety. Tak to jest, jak człowiek się z nieodpowiedzialną osobą, z niepoczytalną zadaje. No, ojejku, jak się kładę, jest gorzej, bo dotykam tymi żebrami. Najlepiej jak chodzę albo jak siedzę. No, e, tak robią mi badania. No właśnie jeszcze, jeszcze muszą mi zrobić, ci zrobili mi klatkę, jeszcze żebra. Bo wczoraj robili mi wstępne badania i ewidentnie, w ogóle ja w ogóle nie chciałam zostać, ja chciałam jechać do domu, ale ewidentnie pani doktor powiedziała, pani Iza, ma pani odmę płucną, pourazową i dwa żebra złamane.
No tak, damski bokser. Za to, za to, że go nie chciałam wpuścić do domu. On jest tak upierdliwy i tak y, przykry i przez tyle godzin, że to nie można wytrzymać w ogóle z takim człowiekiem. Tak, dobrze, że zostałam. Tak, powiedziałam na... Mówię, chyba że pani chce iść na własną odpowiedzialność. Mówię, a jak się odma rozleje, to co pani wtedy zrobi? Będziemy zabieg, zabieg robić i respiratory? Ja mówię, no nie, to zostanę, to absolutnie. No, chcę wam tylko powiedzieć, że jest względnie w porządku. Oczywiście jestem tutaj pod nadzorem. Mam tutaj ten, robili mi badanie tutaj, jestem tutaj monitorowana co chwilę, czy mam, znaczy no nie co chwilę, no powiedzmy tam, nie wiem, chyba wieczorem, teraz rano miałam badanie ten, ciśnienie i, i tętno. Krew robili mi na samym początku, jak przyszłam. Wyniki mam takie względne jak po, po tych zatokach, no to miałam, bo miałam zatoki i alergię, więc też się bardzo dziwię, że nie ma takiego stanu zapalnego. Ale ten, tak, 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 policja go zabrała, tak. Zabrali go. Wczoraj przyjechał, przyszedł, przyszedł, przyszedł tutaj jeszcze bezczelnie do mnie do, do szpitala i, i zachodź do domu, tak, bo jemu się wydaje, wydawało, że on w ogóle jest gwiazdą wieczoru w ogóle. I przyszła policja i go zabrała. Nie no, obdukcja to dopiero trzeba iść do medycyny sądowej. No nie, nie jestem aż tak strasznie, no wiadomo, potłuczone tam żebra, odma i, i siniaki mam na rękach, na obu rękach i, i na plecach. Nie, nie byłam reanimowana. A co ma być z mieszkaniem? Tak, ja uważam, że był pijany i był naćpany. Nie wiem, albo napijany, albo naćpany. Spędził cały dzień z Grażyną, z tą idiotką, lochą i z tymi córkami, debilkami, bo przecież inaczej tego nazwać nie można, to one go napuściły. Przypuszczam, bo ja pierwszy raz go widziałam w takiej akcji, ale kiedyś Ania mi mówiła, jego siostra, że on takie rzeczy robi.
Nie widzieliśmy. Ale nie przewoziły nigdzie? A, na pewno jakieś szóstki, ale nie wiem.
Tak, pęknięte. Tak, tak, tak. Mam jedno mam złamane, drugie mam pęknięte.
No wiem, że mam się z nim nie zadawać. No absolutnie nie zasługuję na taką patologię, dajcie spokój. W ogóle ja to nie wiedziałam, w ogóle ja nigdy z damskim bokserem nie miałam do czynienia takim, który potrafi uderzyć kobietę, nie no z jakiego powodu, dlatego że go nie wpuściłam, a jaki miałam obowiązek go wpuścić do własnego domu. Zakłócił mój mir domowy, spoko- spokój. Wpuściłam go, zresztą jak przyszedł, już był pijany. Poszedł tam do siebie, napił się i, i ten, i zrobił jazdę. Ale on był pijany. Grażyna zaczęła nagabywać, co? Grażyna, zaraz moment. Grażyna podobno poszła i zaczęła nagabywać na panią, żeby wyrzucili panią z mieszkania. Niby z jakiego powodu. Nie wiem, to jest w ogóle patologia łódzka, także w ogóle już dawno, już kiedyś powiedziałam, że nie chcę się z nimi zadawać, ale tak mnie prosił. Ta też za mną wszędzie jeździ, wszędzie chodzi i się wydaje, że ona tutaj jest koleżanka, że ona tutaj ma jakieś prawa w ogóle. Absolutnie ja nie chcę mieć do czynienia z nimi. W ogóle. Agata Adamas też mi mówiła na temat Sławka. Tak, ona go napuściła. Oczywiście, ona go napuściła z tymi córkami. Tak, już usunęłam wszystkie zdjęcia z Grażyną i ze Sławkiem. Ona może się w dupę pocałować, ta locha. I niech ona się zajmie sobą i e, przede wszystkim niech się umyje. Brudas. To jest pierwsza i zasadnicza sprawa. Tak, Sławka zabrali. Ja myślę, że ten... E, myślę, że zrobię, zrobią mu także badanie psychiatryczne.
Tak, to hieny. No oczywiście, żeby mieć fame. Jak mam wnioskować o, o areszt? No na razie musiałabym chyba zrobić obdukcję, tak? Ale gdzie złożyć wniosek o areszt? Na policji? Narkotyków? Na obecność narkotyku? Tak, tak, wyglądał, tak. No próbują się wybić na mnie. Tak, to jest szpital na Zaspie Świętego Wojciecha. Nie wiem, czy jest, ale go zabrali. Także może jest w areszcie, a może już wypuścili, nie wiem. No kiedy wyjdę, jak już będzie sytuacja stabilna, tak, na razie mam te żebra potłuczone, nie mogę się podnieść. Yy, no, mam problem, naprawdę. Ale chodzić mogę, no jak już się rozkręcę, to już na spacer jakiś mogę pójść. Ale też tutaj krzyczą na mnie, że nie wolno chodzić, że jestem po zabiegu, że jestem po tym, po, po urazie. Tak, oczywiście, że jest nagrane, bo mi wysłał, Mariusz w nocy mi wysłał. Oczywiście, że to są dowody. Co ja mu zrobiłam? Po prostu go nie chciałam wpuścić, bo już miałam dosyć tego pijaka. Tym bardziej, że on wrzeszczy i w ogóle. No ja byłam zmęczona tym człowiekiem. I to też ja jestem u siebie, ja muszę posprzątać, ja muszę podmywać, zrobić zakupy, ten, yy, yy, to jeszcze wyprałam mu spodnie, wyprałam mu tam koszulki jakieś, swoje też. Przecież ja mam obowiązki, ja nie mam się, obowiązku siedzenia z nim, chodzenia z nim cały czas i siedzenia z nim na plaży. Od rana, od siódmej rano. W szpitalu mi powiedzą? Dobrze, zapytam.
Myślicie, że pozwać? Ja myślę, że, to, że, że i ją, i tego yy, Vornesta. Bo ona na jego polecenie to robi, albo chuj wie, nie wiem, nie wiem, co to za, w ogóle co to za duet jest i co to za, yy, za kobieta. Ja ją znam zupełnie przypadkowo. Kiedyś przyjechała do mnie do Krakowa, kiedyś przyjechała do mnie do tego. No do Warszawy, czy teraz tutaj do Gdańska, ale widzieliśmy się i mi się wydawało, że jest normalna, ale ona jest nienormalna. No właśnie, ja tylko pomagam, a oni się tak odwdzięczają. Ja tylko pomagam albo coś robię dobrego dla ludzi. W szpitalu mam poprosić o obdukcję? No to była agresja jakaś, e, e, możliwe, że to była agresja zaplanowana, ale nie wiem, czy przez niego, czy, czy, e, czy przez nią. Bo to jest kanalia. A w ogóle to jak wpadła tam na plażę, to miałam jej ochotę powiedzieć, żeby się umyła.
Moje drogie, no. Dziewczyny, zapraszam, bo tam lekarze proszą.
Bo była w starej bluzce i jeszcze z tłustymi włosami.
Tak, proszę bardzo. Tu jest pompa. Postawione, tu jest karta pani. Nie pilnujemy.
Na szóstkę, czwarty raz powtarzam.
Ale chcieli posłuchać, no. To się pomyśleli.
No wiem, że jest pijak, alkoholik, upadły śmieć.
Dobra, przyniósł.
No tylko tyle, że no nie wiem, no prosił mnie, chciał odpocząć. No to chciał, mówię, przewieję trochę tą głowę, może. Nie wiem. Tak, to był Sławek. Tak, zgłaszajcie to gówno i nie, i nie płaćcie, nie róbcie jej żadnych giftów, bo to jest po prostu kanalia. I ona i te córki.
Moje to właśnie to.
Dobra, no czekamy na pacjenta od godziny, chyba dawno
Który pacjent? To pani nie.
No i dobrze, ten też już da, te, ten już dawno powinien być usunięty. I ona też powinna być usunięta.
No dlatego tutaj tylko
To lekarz robi tutaj w szpitalu? Tak, pobił. Tak, Sławek mnie pobił. No tak, żerują na nieszczęściu i jeszcze robią lajfy na tym. No, także chciałam wam powiedzieć, że nie jest źle, że, że jakoś daję radę i, i tego. No tutaj wiadomo, w szpitalu muszę się przemęczyć, tak? No ale dobrze, że mam opiekę, że mnie tutaj przypilnują, że nic się nie stanie z krwią, z płucami, no w ogóle ze wszystkim. Tak, była Adrianka kochana, dziękuję i Dominik, bardzo ci dziękuję. Co, co? Co, to, co Dominik pisze? Była Adrianka, przyniosła mi pastę do zębów, szczoteczkę, ale wiecie co, jak szłam tutaj, bo mi policja chciała od razu, znaczy od razu mi ochroniarz kazał pójść na policję i ten, i do szpitala od razu, od razu po tym, żeby nie czekać do rana, tylko żeby pójść, nie? To wzięłam tam ze sobą jakiś dezodorant, jakiś krem wzięłam, yy, yy, majtki, koszulkę na zmianę, no wiadomo, nie, bo mówię, może tak będę musiała do, do rana siedzieć, czy tam do, do jutra, no to takie podstawowe rzeczy takie wzięłam, ale zapomniałam szczoteczki do zębów i ten, i Adriana mi przyniosła szczoteczkę do zębów i, i pastę, i ten, i tonik, znaczy takie mleczko, znaczy no, do, do opłukania twarzy, do zmycia twarzy. Także no fajnie, kochana dziewczyna, że przyszła. Dzisiaj wyjeżdża, to dzisiaj pewnie nie może, ale już leżę na oddziale w tej chwili, na chirurgii. Nie na dole, tam na obserwacyjnym, tylko na chirurgii.
No plecy, najgorzej plecy, no plecy. I jeszcze dzisiaj coś czuję tą kość krzyżową. Nie wiem, jak się kładę, to, to czuję. Nie wiem, czy to dzisiaj dopiero wychodzi, bo to już któryś dzień. Wiadomo, że to od razu tak nie widać, nie? Te siniaki to dzisiaj chyba wyszły. Nie, nie dostałam, nie wiem, jeszcze nie patrzyłam nawet. Dali mi tylko taki piękny mundurek. O, i sobie leżę. I siedzę, i chodzę, i muszę jakoś tutaj ten... Najgorzej się ruszać. Wstać, o, na przykład tutaj łóżka mają takie, porę, takie poręcze, można sobie ten, żeby lepiej wstawać, nie? Bo jest problem z tego. Dzisiaj na przykład jak miałam robione zdjęcie, to nie mogłam się w ogóle podnieść. Tutaj te łóżka mają, tam są pod kątem, to jest lepiej. A tam na tym stole rentgenowskim, Boże, myślałam, że nie wstanę, musiałam się przekręcać sposobem, żeby w ogóle wstać z tego łóżka. No, także nie martwcie się, wszystko jest dobrze. No, będę miała teraz z siedem osiem tygodni, bo takie żebra. Trochę się podmaluję. Będę się lepiej czuła. <clears throat> Takie żebra jakieś siedem osiem tygodni będą się leczyć. No i oczywiście muszę absolutnie te dmuchanie, nie? Dmuchanie, wciąganie i, i wydychanie. To podstawa. Będzie dobrze. Tak, jest jeszcze pan na sali, który też na rowerze jeździ i miał wypadek na rowerze i ma też złamaną i nogę, i piętę, i żebra potłuczone. Tak, to jest takie niebezpieczne, właśnie mówię, kiedyś też ja jechałam na rowerze i jakiś facet po prostu jechał na hulajnodze i prosto na mnie, prosto, dosłownie centralnie na mnie jechał, a hulajnoga wiadomo, to jest y, y, szybsza, cięższa i w ogóle. Ja się wystraszyłam i rzuciłam rower na ten, na, y, y, no przechyli, przechyliłam, nie, znaczy przechyliłam, no rzuciłam rower i sama spadłam z tym rowerem na, y, na bok. I dzięki temu się uchroniłam. Miałam tylko siniaki tutaj od, od, od rączki, od hulajnogi. Bardzo długo miałam te siniaki tutaj na, y, y, z boku, bo przejechał mi rączką. Bo to był dosłownie no, ułamek sekundy.
Tak, ci ludzie na, no, na hulajnogach nie patrzą, a do tego jeszcze są pijani bardzo często, a tutaj w Brzeźnie chodzą po tych knajpach, a później biorą te hulajnogi, więc oni w ogóle nic nie widzą. Także trzeba bardzo ostrożnie, naprawdę. Dobrze, sprawdzę. Na pewno się przydadzą tutaj na lekarstwa, czy na cokolwiek, bo tutaj widzę, będę musiała mieć znowu. Na razie to mam zaszyki w brzuch, yy, ciągle ten, kroplówki. No i kilka razy badane ciśnienie i puls. Nie, nie byłam reanimowana, nie. Dlaczego reanimowana? No nie, nie może im to ujść na sucho, no naprawdę. Sław, Sławka już y, zgłosiłam na policję i nie wiem, się zastanawiam, czy Grażynę też nie zgłosić za to, co ona robi, zanękanie, prześladowanie i, i chodzenie po miejscach zamieszkania, co ona ma do mnie. Niech ona pilnuje najlepiej swoich zębów w tej chwili i swojej tłustej głowy. Dziewczyny przyszły, zobaczcie, jakie praktykantki mamy śliczne. Śliczne, w takich granatowych mundurkach chodzą i są takie pocieszne i można je po coś poprosić. Mają praktyki pielęgniarki. Po studiach studiują pielęgniarstwo, tak jak ja studiowałam e, też, e, studi- e, no to były takie mm, studia medyczne, medyczne, tylko ja e, się kształciłam na technika, na, na radiologa, o, na radiologa i e, ja skończyłam studium e, rentgen i elektroradiologia, o. Czyli wszystkie badania mózgu, serca i rentgen. Ale pracowałam tylko cztery lata. Tak, ona go napuściła, na pewno go napuściła razem z tymi dziwkami, córkami. Przecież jak one się zachowują w ogóle, to są dziewczyny. Ta mała to w ogóle, ta mniejsza to już w ogóle jest patologia. I matka taka sama.
Tak, zgłaszacie, nie dajcie bliku, bo to wielka tiktokerka się teraz zrobi, ona teraz rządzi całym TikTokiem i tutaj wszystkimi ludźmi. Ona za mną jeździ tylko po to, żeby mnie zgnębić, bo mi zazdrości cały czas. Taki nikt. Nie, nie zainteresowała się Ola. No dobra, trzymajcie się, wszystko jest dobrze, nic mi nie będzie. Jak zwykle dzielna, muszę sobie dawać radę i najgorzej, że nie mogę oddychać, nie mogę chodzić, nie mogę wstawać, bo te żebra po prostu są bardzo dokuczliwe, no.
To jest pierwszy. To po zabiegu już możemy już. Już mogę?
No i ciekawe jestem, z jakiego powodu tak mnie hejtują te znajduchy, które nik, są nikim i przychodzą tutaj na ten internet i im się wydaje, że kim oni są. No nie wiadomo, jak będę w lepszym stanie, tak? Jak będę miał już zrobione wszystkie badania, no bo żebra są takie, że żebra się nie ten... Na szczęście, żeby jakby mnie jeszcze żebra w ten wsadzili w gips, to bym chyba po prostu nie wszystkich, wszystkich chyba, e, nie wiem, co bym zrobiła. No nie daj Bóg oczywiście. No nie chcę tutaj przeszkadzać, bo pan jest też bardzo zmęczony i nie będę tutaj. No ważne, że, że jest coraz lepiej, że mam szczoteczkę do zębów, że mam lekarstwa, że tam coś mi dali na zmianę i wytrzymam. No, pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia i wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam. Witam Was serdecznie. No niestety